To jest mój Volkswagen Golf R, który miał lekko zadrapany zderzak i musiałem go delikatnie rozebrać. Kto oglądał, ten wie, co było robione, a kto nie oglądał, niech obejrzy dwa poprzednie odcinki, bo warto. Niektórzy już wiedzą, postanowiłem go odbudować w dwadzieścia cztery godziny. Aktualnie mamy cztery godziny piętnaście minut. Zostało nam ponad dziewiętnaście godzin, a auto jest już kompletnie rozebrane. No i w tym momencie pozostaje już go tylko złożyć. A jak wiecie, żeby go złożyć, brakowało nam kilku części. I tak dokładnie to są wszystkie części, które potrzebujemy, żeby złożyć ten przód. Więc w pierwszej kolejności wymieniamy wszystkie wtyczki, wymieniamy wszystkie węże, spinamy to do końca, zakładamy pas przedni, zalewamy go płynem, sprawdzimy, czy są błędy. Jak wszystko będzie ok, zabieramy się za wnętrze. W pierwszej kolejności zabieramy się za okolice kompresora. Najpierw wtyczka od sprzęgiełka, potem zawór, który także ucierpiał, a następnie sama wtyczka od tego zaworu. Następnie wymieniam pozostałe wtyczki, między innymi tą od przepustnicy. Demontuję przewód wodny i tu niespodzianka. Przerwa, bo zobaczcie, co się wydarzyło. Są takie same dwa przewody chłodnicze. Końcówka sto dziewięć A, końcówka sto dziewięć A. Dokładnie ten sam numer katalogowy, dobrane po winie. Tu jest króciec pojedynczy, a tu jest z trójnikiem. Oczywiście mój włącz jest cały, tak? Jedyna różnica to jest to, że tutaj jest pęknięty klips. O, ta złączka, dlatego chciałem go wymienić. No ale jak się okaże, że nie ma opcji, to zostawimy ten stary. Kolejna wtyczka od reflektora, z którą musiałem się chwilę pomęczyć. Demontuję króciec wody z innej pompy i montuję go w miejsce uszkodzonego. I tym sposobem zaoszczędziłem lekko tysiąc złotych. Przekładam osprzęt na rurę od intercoolera, następnie montuję je na auto.
Następnie wymieniam przewody od klimatyzacji, bo skoro mamy nowe, to szkoda byłoby te stare zostawiać. No i tym sposobem cała drobnica wymieniona, osprzęt jest praktycznie kompletny. I tutaj taka mała ciekawostka, która występuje tylko przy manualu. Zastanawiałem się, do czego jest drugi wlot, a okazuje się, że jest to chłodzenie skrzyni. Połowa robota za mną, jak widzicie, cały osprzęt już siedzi poza tą jedną rurką, która ma ten pęknięty zatrzask. Muszę pomyśleć, co z tym zrobić, ale jeżeli A S O tego nie zmieni, to musimy pospawać to mocowanie. No trudno, taka pierdoła, to tylko trzyma y, przewód, więc mało istotne. No chciałem pełny oryginał, jak się nie da, to pospawamy. A tak poza tym, jak widzicie, osprzęt jest cały kompletny, wszystkie kostki mamy powymieniane, przewody od klimy mamy wymienione. Tutaj jeszcze muszę pospinać tą wiązkę, te spinki. Rozwinę tą wiązkę, sprawdzę, czy kabelki nie dostały, bo jednak było to dociśnięte. Także rozwiniemy tą wiązkę odtąd dotąd, sprawdzimy, czy kabelki są całe. No bo szkoda byłoby to później wszystko rozbierać. To jak widzicie, trzeba jeszcze powpinać parę przewodów. Tu trzeba wymienić spinkę, bo jest pęknięta. A tak poza tym mamy pełny sukces. Przez przypadek nie włączyłem nagrywania, ale jak widzicie, czas leci. Spójrzcie tutaj. Rozizolowałem tą wiązkę, o której mówiłem i intuicja mnie nie myliła. Jednak jeden kabelek dostał. Tutaj leciutko uszczerbiona jest izolacja od głównego plusa. Reszta kabli jest dobra, no ale jedna masa dostała. Trzeba to zlutować i wtedy może sprawdzimy komputerem, czy wszystko gra. Wiązka jest już naprawiona, wszystko jest pociągnięte, wszystko jest pospinane w fabrycznych miejscach, tu, tu, tu. Tak naprawdę możemy zakładać już wzmocnienie czołowe. Słuchajcie, w związku z tym, że ten przewód jest zły, mimo tego, że dobry ma numer, to postanowiłem pospawać to mocowanie, także zobaczcie. Nie jest to coś tragicznego, tu macie taki mały spawik. Trzyma się to, tak naprawdę to ten przewód tak jest zamocowany na dole, tu, więc to jest tylko taki dodatkowy spornik. To się w ogóle nie rusza, więc nic się z tym nie stanie. Jak będzie potrzeba, to ewentualnie później to wymienię. No niestety miało być wymienione, miało być nowe, miałem nie oszczędzać, no ale jest tak jest. W momencie to oznacza, że mamy totalny finish i możemy zakładać czołówkę. Czołówka jest kompletna, także kilka śrubek i będzie już na miejscu. Taki mamy czas, a tu już jest koniec. Ale przed pasem teraz jedna złota rada. Podłączmy wszystko, sprawdźmy wszystkie podłączenia, sprawdźmy komputerem, czy wszystko gra i dopiero złóżmy przód, aby go potem dwa razy nie rozbierać. Także w tym momencie musimy zamontować kurtyny, podpiąć lampkę, podpiąć czujniki, założyć drzwi, sprawdzić, czy wszystko gra. Jak będzie grało, to możemy robić przód. Składanie wnętrza zaczynam od kurtyn. Bardzo prosty montaż, po jednej śrubie Torx dwadzieścia pięć.
Następnie wystarczy wpiąć kilka klipsów. Kolejno cztery sztuki z przodu, a następnie cztery sztuki z tyłu. I dokładnie ta sama procedura z drugiej strony. Kolejnym etapem jest podsufitka. Chwilę trzeba było się namęczyć, aby włożyć ją samemu i jej nie uszkodzić. Jak już ją wstępnie spasowałem, to uświadomiłem sobie, że trzeba było to zrobić inaczej. Najpierw trzeba było założyć rączki i daszki, a potem wsadzić wszystko w całości. Następnie wkładam lampkę pod sufitki na kilka zatrzasków, wsuwam lusterko, przekręcam w bok i gotowe. Słuchajcie, sufit jest na miejscu, teraz taki jak widać. Trochę się namęczyłem i nie było się bez komplikacji, no bo jak się okazało, nie wziąłem jednej istotnej rzeczy pod uwagę. A mianowicie w Golfie nie zakłada się najpierw sufitu, a potem reszty, tylko zakłada się na sufit rączki, daszki i wszystko i potem z tym wszystkim wjeżdża się do środka. A że ja o tym nie wiedziałem, to po prostu narobiłem sobie dodatkowej roboty, no i musiałem lekko to wszystko potem odchylać, opuszczać i tak dalej, aby wsadzić blokady. Ale na szczęście wszystko już jest założone, no poza tym jednym daszkiem, ponieważ jak wiecie jest uszkodzony i nie mogę go założyć. Muszę kupić drugi i wtedy dopiero złożę to tutaj. A tak poza tym, jak widzicie, cała reszta sufitu jest na miejscu. Lampka siedzi, lusterko siedzi, tutaj obudowę jeszcze muszę założyć, ale tak jest super. No a teraz jak już mamy sufit na miejscu, to trzeba założyć drzwi, podpinamy wiązki, podłączamy komputer i zobaczymy, czy wszystko gra. Trochę błędów nam wyskoczyło, także muszę je indywidualnie pokasować i zaraz do Was wrócę. No i patrzcie, jest bardzo dobrze. Silnik błąd, bo odpięte wentylatory, klima, brak czynnika, dziewiątka to jest brak lamp, brak tempomatu, brak pasów, brak płynu, brak jednego głośnika do banga, bo odpięty jest słupek, także tu brak reflektorów. Jest super, nie ma żadnych błędów, których nie powinno być. Sukces, sukces, sukces. Mamy wielki sukces. Auto jest gotowe do składania przodu. I założymy od razu koła, bo myślę, że już możemy auto zdjąć z podnośnika. A teraz jeszcze na koniec szybki smaczek i założymy maskę. Oczywiście od razu jeszcze ją ustawimy, żeby wszystkie szczelinki się zgadzały, wtedy będziemy mieli pewność, że wszystko gra. Jak już będzie maska, to na koniec zakładamy wzmocnienie czołowe, lampę i zderzak. No to czas na maskę. Wstępnie ją przekładamy, potem przekręcamy cztery śruby na trzynastkę, następnie pasowanie. Kilkanaście drobnych korekt, aby wszystko grało, nie podrapało błotników i gotowe. Następnie czas na wiązkę, demontuję starą.
Wkładam właściwą z mojego Golfa, podpinam spryskiwacze, następnie montuję ramiona wycieraczek, przekręcam i finish. No i tym sposobem, jak widzicie, maska założona, spryskiwacze założone, instalacja dociągnięta, wycieraczki założone, wszystko jest na swoim miejscu. Teraz jeszcze drobne, delikatne korekty ustawienia i będzie. Nie zakładam jeszcze tych list bocznych, bo tutaj jest jedna śrubka, może będą potrzebne jeszcze delikatne regulacje. Ale jak to wygląda, no powiedzcie, że to nie jest dużo lepsze niż było. O tak. Teraz jest tak. Ale w tym odcinku to już tyle. Jak się podobało, rzućcie lajka, zostawcie suba i widzimy się wkrótce. Cześć! A i bym zapomniał, taki jest czas.